Panie prezesie, w ostatniej fazie opracowywania strategii działania Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska uwzględniliście Państwo cele związane z ochroną przed klęskami żywiołowymi. To dobre i bardzo potrzebne działanie.
Tak, tak się złożyło, bo ustawa Prawo ochrony środowiska obliguje nas do przyjęcia takiej strategii do końca września roku poprzedzającego jej obowiązywanie. I akurat tak zdarzyło się, że tragedia, która spotkała Dolny Śląsk, była w zasadzie chwilę przed przyjęciem. My mieliśmy tą strategię już gotową, natomiast w efekcie tych wydarzeń postanowiliśmy podkreślić elementy przede wszystkim adaptacji do zmian klimatu, małej, średniej, dużej retencji wody, ponieważ to stało się obiektem tego naszego szczególnego zainteresowania, szczególnej troski.
Czy te pieniądze do osób czy gmin poszkodowanych powodzią trafią szybko?
Pieniądze już trafiły w dużej mierze, to w zależności też od zakresu tej pomocy. My już w tej chwili rozpatrzyliśmy kilkadziesiąt wniosków, ponieważ pierwszy nabór przeciwdziałania skutkom powodzi uruchomiliśmy dosłownie kilka dni po tym nieszczęśliwym weekendzie. Jesteśmy w stałym kontakcie z Komendą Wojewódzką Straży Pożarnej, ze sztabem kryzysowym, z panem wojewodą. Jesteśmy w stałej komunikacji, wymieniamy informacje. W tej chwili przede wszystkim te najszybsze wnioski, najszybsza pomoc trafiła do jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej. Jest to już kilkadziesiąt rozpatrzonych wniosków docelowo. Jest to, jeżeli się nie mylę, 136 wniosków na taki najbardziej potrzebny sprzęt, na te rzeczy, które nam szczególnie zależało, żeby ta pomoc trafiła w te miejsca, gdzie ona jest potrzebna i dokładnie taka, jaka jest potrzebna. W tej drugiej kolejności wnioski zaczęły składać do nas gminy w zakresie odbudowy infrastruktury wodno-kanalizacyjnej. To już są procesy nieco bardziej skomplikowane, bo mówimy tutaj o likwidacji szkód w zakresie ubezpieczeń, takiego gruntownego spojrzenia na to, jakie inwestycje są do realizacji, jakich środków pomocowych użyć, bo dzisiaj, jak wiemy, tych źródeł pomocy jest wiele, więc my też chcemy się wpisywać w te miejsca, gdzie faktycznie jesteśmy w stanie szybko i sprawnie tej pomocy udzielić.
Ja często zadaję to pytanie i tutaj także je zadam. Czy tych pieniędzy dla powodzian wystarczy?
Z punktu widzenia możliwości Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska we Wrocławiu jest ich za mało na pewno, żeby pokryć tak olbrzymie straty. Ta nasza działalność bieżąca, codzienna w jakiś sposób daje nam odpowiadać na te potrzeby regionu, natomiast w przypadku takiej katastrofy, jak wszyscy wiemy, te środki muszą być wielokrotnie, ale to wielokrotnie większe, dlatego chwała Bogu uruchamiane są konkretne, interwencyjne programy, programy rządowe, które będą mogły odpowiedzieć na tak olbrzymie zniszczenia.